Cześć, z tej strony Wojtek Markowski ze Sprawnego Marketingu, ze mną Paweł Frieske z OpenGift kropka p l.
Tak, miło mi. <laughs>
Rozmawiamy dlatego, że OpenGift jest partnerem głównym ścieżki I Love Marketing. Na całym festiwalu jest prawie cztery tysiące osób, na ścieżce marketingowej tysiąc trzysta. Powiedz, Paweł, jak wrażenia?
Dla mnie bomba. Dla mnie bomba, bo byłem już na ponad dziesięciu edycjach I Love. E, one najczęściej, praktycznie w większości były w Złotych Tarasach. E, i ten obiekt jest trochę mały jak na taką liczbę ludzi. Tutaj ten obiekt jest zdecydowanie większy e, i on powoduje większe możliwości. E, większe możliwości to też większa scena. W tym roku pierwszy raz macie scenę, która jest z dwóch stron. W ogóle nagłośnienie. To, to w ogóle te, te, te wasze intra z basem, no przeszywające, ale to, co jest najważniejsze i po co ja tu też przyszedłem jako uczestnik, nie tylko, nie tylko w formie sponsora, no to są wystąpienia prelegentów, które dla mnie z wszystkich tych edycji najwyższy poziom. Najwyższy poziom merytoryczny i łącznie też z, z zabawnymi żartami.
Okej, miło to słyszeć, natomiast wy jako partner jesteście też ważną częścią strefy Expo. Po raz pierwszy mamy Expo tak duże, blisko stu wystawców na dwóch poziomach. Jak oceniasz tę przestrzeń, uczestników, których można tutaj spo-, spotkać, rozmowy, które odbyliście? Jakie są twoje wrażenia z tej perspektywy jako wystawca, nie tylko jako uczestnik?
To powiem tobie, że ja jestem bardzo miło zaskoczony, bo tak jak pierwszy raz wchodzimy w taką kooperację sponsorską, nie wiedzieliśmy, czego się możemy spodziewać, natomiast to, co doświadczyliśmy, to przerosło nam absolutnie wszystkie nasze oczekiwania. Przygotowaliśmy po tysiąc, półtora tysiąca pewnych gadżetów, które się rozeszły pierwszego dnia, więc jakby ja nie wiem, czy ci osoby dwa razy przychodziły, ale generalnie y, musieliśmy z, z firmy jeszcze sprowadzać nowe, żeby, żeby, żeby faktycznie na tym stoisku e, pokazywać pewne ciekawe produkty, bo naszą misją jest to, że chcemy odczarować, dlatego mamy w claimie gadżety pełne emocji, ponieważ chcemy pokazywać, że te gadżety wywołują emocje i to nie są długopisy, butelki i smycze, tylko to są, to są gadżety, które potrafią zaciekawić i są gadżetami wow. I e, nawet dzisiaj Artur e, właśnie powiedział nam, że jest tak zaskoczony, że on na Wigilię to już wie, co zamówi dla współpracowników.
Okej, miło to słyszeć, jak widać te kontakty i networking działają nie tylko na linii partner-uczestnik, ale też partner-prelegent i to się gdzieś tam fajna, fajna synergia działa.
No, Maciek Lewiński nas pozdrowił prosto ze sceny. O, jakby sam to wymyślił i jakby jest, jestem bardzo mu z tego wdzięczny.
I od razu powiem, że to nie było świadczenie sponsorskie, nie było tego, nie było tego w programie, więc wyszło to naturalnie.
Ale, ale, ale wywalczył sobie sponsoring Higher Rocksa, który jest w Poznaniu dzięki temu, ale Maciek potrafi.
Tak.
Który zresztą wygrał.
Powiedz mi proszę, bo do tej pory współpracowaliśmy ze sobą, ale nigdy nie przy evencie na taką skalę i nigdy nie wchodziliście właśnie w tak duże partnerstwo. Dlaczego się na to zdecydowaliście i czy udało się spełnić właśnie te cele czy założenia, które mieliście przed wydarzeniem, kiedy, kiedy rozmawialiśmy o współpracy?
Mhm. Tak. Tak. E, Dotychczas bardzo mocno przez wiele lat, bo właśnie w najbliższym czasie będziemy mieli dwudziestolecie, co też miało być przypieczętowaniem tego, że mamy już dwadzieścia lat. Miało być to, że wchodzimy w działania brandingowe. To jest świetne miejsce do tego, żeby budować brand. Jednocześnie byliśmy mocno związani z jednym z prelegentów, czyli z Jakubem Bielem, z którym nakręciliśmy świetne spoty i jeszcze lepszą akcję Pimp My Gadgets, czyli odpimpowujemy gadżety firmom. I to, ile dostaliśmy pozytywnego feedbacku od uczestników, od osób, które nas znały, ale też te, które nas poznawały. Bardzo duża ciekawość osób. A co wy jesteście? A dlaczego jesteście tacy różowi? A o co chodzi? A powiedzcie, co robicie? No to i jak zaczęliśmy pokazywać te produkty, które nie są tymi kolejnymi kubkami, długopisami, smyczami, no to, no to nagle się otwierało takie wow.
Okej. Paweł, na koniec, kogo tu można spotkać na I Love Marketing i komu ty polecasz to wydarzenie? Czy jakim uczestnikom, jakim partnerom? E, gdybyś mógł zarekomendować, to dla kogo to jest miejsce, a może dla kogo niekoniecznie?
Mhm. Myślę, że to jest miejsce dla każdego, kto lubi się rozwijać, dlatego, ponieważ to nie jest tylko marketing, jest kanał social, jest A I, jest H R, także ta e-commerce, więc ta, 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 ta grupa ludzi jest bardzo duża.
E-commerce również.
Czy to osoby są na freelancie, czy osoby, które pracują w dużych korporacjach, każda z tych osób, jestem stuprocentowo pewna, że wychodzi nie z jedną, nie z dwoma, ale z kilkunastoma myślami. Tylko teraz pytanie, czy to przełożą na działanie, bo dowiedzieć się to jest jedno, a wdrożyć to jest drugie. Natomiast nie wierzę, że ktoś tutaj przyszedł i powiedział, nie, no jestem zawiedziony, bo się niczego nowego nie dowiedziałem. Także polecam, a jeśli chodzi o wystawców, to uważam, że każda branża, która jakkolwiek dotyka e, branży marketingowej, e, w pośredni sposób nawet, uważam, że, że, że tutaj powinna się wystawiać, ponieważ tu są dla mnie konkretniejsi ludzie z punktu widzenia na przykład, nie wiem, targów e-handlu czy czegokolwiek innego, gdzie przychodzi bardzo duża masa. A tutaj nie przychodzą, nie przychodzi masa, tylko przychodzą osoby, które chcą się faktycznie czegoś dowiedzieć.
Okej. Dzięki, Paweł, wielkie za rozmowę. Mam nadzieję, że ta pom- e, rozmowa będzie dla Was pomocna i widzimy się na kolejnej edycji.
Do zobaczenia, cześć.